Małgorzata Nawrocka, Jak wyhodować trolla, hasło telefon komórkowy. Telefon komórkowy. Korzeń życia każdego trolla, bez którego troll, odcięty choć na chwilę od swojej komórki, umiera w bardzo krótkim czasie. To również jego święty miecz do walki z nudą codzienności. Bez ciągłego zaciskania w dłoni aktywnego telefonu troll czuje się wystraszony, ma wrażenie społecznej alienacji i nie jest w stanie odbierać żadnej przyjemności. Trolle zatem jadają, sypiają, oglądają telewizję, bawią się, grają w proste gry, rozmawiają z innymi, a nawet uczą się, gdy są do nauki zmuszone, nasłuchując wciąż dzwonka telefonu, stukania SMS-ów albo oglądając swoje zdjęcia. Super przyjemnością jest dla nich granie na komórce solo lub na zmianę z kolegami. Każdy troll ma do swojej komóreczki stosunek emocjonalny.